Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. I Maryja zawsze dziewica. Bardzo serdecznie, kochani w Chrystusie Panu, Was pozdrawiam. Chciałabym wypowiedzieć się w tym filmiku na, tem- na temat, co ja myślę i jak postrzegam dzisiejszy w ogóle świat i dzisiejsze życie doczesne. Jak to widzę i uważam, że mam prawo do wypowiedzieć się, ponieważ już coraz częściej kapłani właśnie o tym mówią głośno. Więc ja to też dostrzegam i wyraźnie widać w Duchu Świętym, kto jest, powtarzam, w Duchu Świętym wyraźnie też widzi, że to jest przesiew. Jesteśmy przesiewani, jesteśmy, każdy sprawdza się, kto kim jest. Z mojej strony, jak ja widzę, to mogę się podzielić tym, że ci, tak jak jest nawet napisane w Piśmie Świętym, ci, którzy uchodzili za dobrych, pokazali się z innej strony. I ci, którzy wydawało się, że są dobrymi chrześcijanami, pochowali się. Pochowali się w swoim gronie. I to nie jest, i to nie musi wcale być, że po prostu chcieli, tylko po prostu w tak schowali się dlatego, że nie byli mocni w Chrystusie. To oni mają problem ze sobą, pamiętajmy. Jeżeli wydaje nam się, że mieliśmy z kimś kontakt i teraz nie mamy, bo w jakiś sposób przestali się do nas odzywać, to oni pokazali się, pokazali się, kim są. Pan Bóg dopuścił, to jest ten czas. Pamiętajmy, kto pokazuje się, kto kim jest. Jeżeli nie byli mocni, mocnymi takimi w Chrystusie chrześcijanami, to najprawdopodobniej z lęku Ale to w sobie. Z tego lęku, z obawy, że boją się i zamknęli się na swoim życiu, na sobie. I tym sposobem właśnie ujawnili, kim są, jakimi naprawdę byli chrześcijanami zawsze. Tylko wtedy, kiedy myśmy, jeszcze był taki czas właśnie luźny, spokojny, to nie było widać, nie widać. Właśnie w tych trudnych czasach, właśnie po to Pan Bóg to dopuścił, żeby właśnie pokazali się ci, którzy niby wierzyli, ale nie wierzyli. Natomiast odwrotnie, nagle pojawiają się osoby w Kościele zupełnie nieznane, które na nowo odkrywają, że jednak tylko w Kościele można poczuć się bezpiecznie i przychodzą na różne spotkania, na różne drogi krzyżowe, na różne właśnie modlitwy, no, co rusz nowe osoby, odkrywające na nowo swoje życie. Także nie przerażajmy się tym, że osoby, które kiedyś byli niby, niby przyjaciółmi naszymi, nagle zniknęli. To nie jest nasza żadna wina. Oni się odkryli. Odkryli się, kim są naprawdę. A co jeszcze chciałabym od siebie tak dodać? Zauważyłam po osobach, że osoby, które niestety w swoim życiu nie otrzymały miłosierdzia Bożego, miłosierdzia, po prostu, które musiały sobie, tak, to są takie osoby, które musiały w życiu bardzo wycierpiały, musiały zakasać rękawy i same sobie radzić ciężką pracą.
To pokazały się te osoby, że właśnie trzymają, są za tymi osobami, które też nie, otrzy- nie okazują miłosierdzia. A to nie jest chrześcijaństwo, ponieważ właśnie miłosierdzie Bóg dał nam przez siostrę Faustynę, obraz miłosierdzia, po to, że, że właśnie gdyby nam powiedział prawdę o nas samych, to zapadlibyśmy się pod ziemię albo w ogóle jakbyśmy poznali prawdę, kim jesteśmy. I po to dał nam obraz miłosierdzia, żebyśmy my okazywali sobie miłosierdzie. I osoby, które nie otrzymały, nie zaznały w swoim życiu miłosierdzia Bożego, będą dla innych, będą innych atakować, będą innych, zawsze znajdą przeciw nimi haka. Ale to jest dlatego właśnie, bo same nie doświadczyły, za, po prostu same musiały w jakiś sposób się męczyć w życiu i nie wiedzą. Nie wiedzą, co to jest delikatność i chrześcijaństwo, bo chrześcijaństwo nie polega na tym, żeby wy, być takim chrześcijaninem, żeby mówić prawdę w cztery oczy. Gdyby Pan Jezus powiedział ci prawdę w cztery oczy, ty byś umarła ze strachu o tobie. Więc zastanów się, na, czy na kogo głosujesz, bo nawet jeżeli osoba, która jest jakimś patriotą, ale jest zbyt mocna w słowach, to na pewno nie jest chrześcijaninem z miłosierdzia. Nie na tym polega chrześcijaństwo, żeby mówić prawdę w cztery oczy. Bo gdyby, powtarzam, Pan Jezus Nie objawił się nam po to, jako miłosierny, żeby mówić prawdę, tylko żeby tą prawdę ci ujawniać, ale przez miłosierdzie, żeby cię z gnoju życia wyprowadzić do Królestwa Bożego, ale przez miłosierdzie ma. Po to się, po, po to jest obraz miłosierdzia, żeby z gnoju naszego życia wyprowadzić nas do Królestwa Bożego. I ten, kto doświadczył miłosierdzia właśnie tego, ten będzie umiał też okazywać miłosierdzie i nie będzie gnębił drugiego człowieka, kimkolwiek jest, prawdą, bo tyl-, tylko Pan Jezus jest prawdą, bo się narodził z prawdy. Ale pamiętajmy też, że prawda zabija. Bardzo łatwo można zabić człowieka słowem prawdy. I rzeczywiście powiem otwarcie, też po rozmowie z kapłanem, że nie ma za wielkiego wyboru na głosowanie, nie mamy, ale jeżeli, jak to mówią, nie rozszerzać zła, nie rozszerzać, to lepiej jest zagłosować na tego, który jest w kościele, taki jak pan Nawrocki. On jest młody człowiek, ale należy dać mu szansę, bo jeszcze jego, jeśli, jeśli damy mu szansę, jeśli damy mu szansę, Polacy, my, chrześcijanie, jeśli damy szansę panu Karolowi, to jego można wychować. To od nas, Polaków, zależy, jakimi my jesteśmy chrześcijanami. Czy umiemy dać szansę temu, który już jakiś etap ma w kościele chrześcijaństwa.
To jest sprawdzian, te wybory to jest sprawdzian dla nas, Polaków, jakimi jesteśmy chrześcijanami. Jaki, czy umiemy okazać miłosierdzie człowiekowi, aby dać szansę, żeby poszedł, spróbował naprawić. Czy będziemy rozbijać głosy i damy złu rozpowszechniania się? Mia- czy po prostu damy temu, który jednak jest jeden człowiek, który jest w kościele, jest wierzący, ma rodzinę, jest za prawdą, ale dać szansę mu. To jest ważne. I tu w niedzielę Polacy zdadzą sprawdzian, jakimi są naprawdę chrześcijanami. Czy tylko chodzą do kościoła i nie obchodzi ich to? Czy to jest... Miałam się tym nie zajmować. Ja bardzo przepraszam, ale coś mi powiedziało, że mam o tym się wypowiedzieć. I przepraszam, że... Ale bo do mnie, nawet jak roz, coś mi ksiądz tłumaczy, to później do, po jakimś czasie dochodzi, jak się y, zostaje sama, tak też. I później to przychodzi mi na nowo, że mam się w tym wypowiedzieć. Więc zastanówmy się naprawdę, mamy jeszcze dwa dni o świat, naprawdę w tym świetle ducha. Czy naprawdę my, Polacy, jesteśmy, mamy szansę pokazania się, jakimi jesteśmy chrześcijanami. I to będzie widać w niedzielę. Będzie widać, zobaczymy, więc myślę, że warto dać temu, który nie wykrzykuje i prawda, bo to nie na tym polega chrześcijaństwo. Pamiętajmy, że nie na tym polega chrześcijaństwo, żeby osoby, które czasami atakują, po to nawet słuchają w internetach kogoś, żeby pochwycić go, jak już kiedyś mówiłam, pochwycić i zaatakować. To jest, tak właśnie działał Judasz. On chodził za Chrystusem po to, że miał jakiś interes, aby pochwycić go fałszywie, żeby coś pochwycić na jakimś słowie. Nie bądźmy jak Judasz, tylko dajmy szansę temu, żeby nie rozpowszechniać zła. Wiadomo, że dużo młodych osób wchodzi dopiero w życie. Też powinni dla pokory. Jeżeli młodzi, mówię tu do młodych, są pokorni, to zapytają starszych, dziadków swoich babci, na kogo ja byłam, kiedy pierwsze moje wybory, mając osiemnaście lat, ja, ja właściwie nie miałam rozeznania, ale zawsze pytałam rodziców. Więc to jest też, kochany bracie i siostro, młody człowieku, sam niekoniecznie musisz podejmować, ale masz prawo zapytać osoby dorosłej, poradzić się, jak to widzi. Bo jednak osoby starsze więcej życia przeszły i znają, doświadczyły więcej. Więc zastanów się, tu mówię do młodych, na spokojnie, po, w ciszy, w domu, w rozmowie, dialog, porozmawiać. Jak papież Leon czternasty powiedział, budujmy mosty dialogu, żeby rozmawiać, a nie, bo ja sobie coś w głowie młodej, jeszcze niedoświadczonej życia tak myślę, że tak. Więc to będzie egzamin. To jest egzamin sprawdzianu chrześcijaństwa. Czy Polska właśnie będzie posłuszna woli mojej, woli Pan Jezus powiedział do Faustyny, jeśli Polska będzie posłuszna, zwycięży. Więc niechże tak się stanie.
Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pamiętajmy, kto miłosierdzia otrzymał, ten miłosierdzie będzie okazywał. Kto nie doświadczył w swoim życiu, który się miłosierdzia, ten będzie, nie będzie umiał okazywać miłosierdzia. Ten, ten, to jest to samo, jak Pan Jezus powiedział do temu, do tej grzesznicy. Temu, te, kto komu mało wybaczono, nie będzie umiał przebaczyć. Temu, nie, temu komu y, wiele darowano, będzie umiał przebaczyć. Temu, komu mało darowano, nie będzie umiał. Więc warto nauczyć się też przebaczać. Przebaczać i okazywać miłosierdzie. I pomódlmy się, żeby osoby, które nie doświadczyły w swoim życiu takiego Bożej łaski, Bożego miłosierdzia, aby Pan Bóg ich dotknął. Teraz. Niech Bóg miłosierny dotknie ich w swoim miłosierdziu, niech doświadczą w swoim życiu, żeby to On dotknął. Dotknij, Panie Jezu, tych dusz, które musiały sobie same radzić, aby po to, aby umiały okazywać innym miłosierdzie, a zwłaszcza w polityce, te, które nie zaznały. Które prosimy Cię za te osoby, które od młodych lat nie doświadczyły miłosierdzia, tylko musiały sobie same radzić. To jest właśnie, wydaje mi się, że główny taki punkt, gdzie osoby, jak doświadczą Bożego miłosierdzia, będą inaczej patrzeć na innych.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Także tym, co chciałam się podzielić, niech pokój będzie z wami wszystkimi. Niech Chrystus pozostanie z wami. Teraz po wszystkie czasy. Amen. Naprawdę dajmy szansę temu, który zaczyna. Nie zmarnujmy tego. Proszę was w Chrystusie Panu. Błagam. Z miłości do Jezusa. Niech pozostańcie w pokoju Chrystusa. Szczęść wam, Boże.